Cześć moi drodzy, z tej strony Emerion, a w dzisiejszym odcinku rozdamy sobie prezenty dla osób, które poprosiły o prezenty dwa tygodnie temu z kawałkiem. No i złożę wam jakieś fajne <laughs> świąteczne życzenia, bo to w sumie już dzisiaj, jak, to, jak ten odcinek wychodzi, to są święta. Zapraszam do oglądania.
Christmas time, mistletoe and wine, children singing Christian rhyme, with logs on the fire and gifts on the tree.
Od razu chciałbym zaznaczyć, że może to jakoś dziwnie wyglądać, w sensie może się tak jakby nie zgrywać tekst, który będzie w dalszej części filmu na rozdawaniu prezentów z tym, co mówię teraz, bo pierwotnie ten film miał wyjść w niedzielę, dlatego nie planowałem nagrywać życzeń. Życzenia są nagrywane po tym, jak zostały nagrane wszystkie prezenty. Dlatego życzenia, moi drodzy. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, bogatego Mikołaja, V I P a w MovieStarPlanet, ciepła i mile spędzonego czasu z całą rodziną. Tego wam życzę, życzę wam najlepszego. Dziękuję za to, że tutaj jesteście ze mną i co ja wam mogę więcej powiedzieć? No chyba tyle, no. W, w, no jakieś życzenia są. Ja to w składaniu życzeń najlepszy nie jestem, a już zwłaszcza w takich życzeniach ogólnych, więc nie będę dłużej przedłużał i przeciągał. Od razu wam pokażę to całe prezentowanie, żebyście sobie mogli zobaczyć, co tam dostały dziewczyny. Jeszcze raz wesołych świąt, moi drodzy. No dobra, szczerze mówiąc, spodziewałem się, że trochę więcej osób będzie chciało prezenty dostać, a na ten moment, jak to nagrywam, zgłosiły się tylko dwie. Co prawda jest jeszcze dzień, ale no już, już z góry <laughs> zakładam, że nikt dodatkowo się nie zgłosi. Chociaż jak się zgłosi, no to bardzo chętnie wyślę prezent. Ale na ten moment mamy, na ten moment mamy tylko dwie osóbki. Jest to Noxeide i Wiktoria Kotek. Więc jako, że tam pomyślałem, żeby jakieś tam pojedyncze rzeczy porozdawać, no to muszę trochę zmienić koncept, bo jakby, bo jakby myślałem, że no, parę osób będzie coś chciało, to powysyłam jakieś rzeczy z Rareweku, no ale, no ale nikt nic nie chce. No to cóż, to cóż, to cóż. Ale dwie osoby by chciały coś fajnego, więc im coś fajnego postaram się wymyślić. Także przechodzimy do mikołajowania i rozdawania prezentów, moi drodzy. No dobra, moi drodzy, pora na rozdanie pierwszego prezentu pierwszej osobie, więc teraz Wiktoria Kotek dwa dwa pięć dostanie prezenty. Tak jak wspomniałem wcześniej, chyba wspomniałem, mam nadzieję, że wspomniałem, no to będzie kilka tych prezentów po prostu, bo no bo tak wyszło, bo tak mało osób wzięło udział, że postanowiłem coś, coś tutaj wam skompletować, jakiś zestaw cały, całego praktycznie można by powiedzieć, że można z tego zrobić luczka. Więc, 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 więc przechodzimy do wyszukiwania postaci.
No i mamy Wiktorię Kotek. Jako że Wiktoria Kotek ma tam już wybrane jakieś swoje kolorki, to postanowiłem jej dobrać coś w jej kolorkach, jako że i tak przygotowywałem prezenty dla dwóch osób, bo się nikt nie zgłosił sadli. No to mam dla niej zestaw cały. I teraz tak, żebym się tutaj nie pomylił, żebym nie zaspoilerował przypadkiem dalej, co będzie wysyłane. No to tak, z aktualnego sklepu, tego specjalnego, fajnego, zimowego, wziąłem coś fajnego, gwiazdkowego, te spodnie. A moment, to może ją jeszcze uprzedzę, żeby... Dobra, to dajcie mi chwilę. To jeszcze raz. No dobra. Wiktoria Kotek została poinformowana, więc można jej już wysłać, żeby wiedziała, że to na odcinek, żeby miała świadomość, to najwyżej sobie otworzy w niedzielę dopiero, nie? Bo tak jakby, no wo- wolę powiedzieć, żeby, żeby nie wiem, no nie wiem, no zresztą zrobi jak uważa, no, <laughs> czy, chce, czy sobie teraz otworzy, jak będzie online, czy nie. No dobra, ale tak, mamy cały zestaw. Spodnie z aktualnego sklepiku, so wesołych świąt, Wesołych świąt, proszę bardzo, spodnie. Mamy Messy Wings, też z aktualnego sklepiku, ale one były jeszcze w tamtym roku. Mamy Forever Now, taki fajny top yy, z kokardkami. Zauważyłem, że ona też jakieś takie dodatki z kokardkami nosi, yy, więc to jest z logowania bodajże, nie wiem którego. Nie wiem, czy nie kwietniowego. Widziałem, że ma konto pół roku niecałe, więc wydaje mi się, że fajnie, że będzie miała coś w swoich kolorkach, czego chyba nie mogła zdobyć. Albo może majowego, no nieważne. No wydaje mi się, że to nie, nie powinna mieć tego itemu. Także to powinien być fa- fajna niespodzianka. E, kolejna rzecz to jest narzuta, żeby, no bo to jednak zima, z pasującymi kokardkami. Mam nadzieję, że się będzie podobać. I, i, i ostatnia sprawa, czyli uroda. I tutaj w urodzie znalazłem włosy High Sweetness. Ja nie pamiętam, skąd one są, ale one są z logowania któregoś, tylko nie wiem którego. Więc włosy High Sweetness również lecą do Wiktorii. Też nie powinna ich mieć, także mam nadzieję, że będzie fajna niespodzianka e, świąteczna. Proszę bardzo, poszło, wysłane. Wesołych świąt. Mam nadzieję, że prezenciki się spodobają. O, no i fajnie. Widzę, że Wiktoria odpisała. Otworzy sobie w święta, także super sprawa. Będzie miała niespodziewankę, o ile nie odpali odcinka wcześniej. Chyba że obejrzy tylko fragment z Dockside. <laughs> No, ale fajnie. Fa- fajnie, że tutaj, fajnie, że, fajnie, że sobie zostawi w ramach niespodzianki na świąteczny czas. No dobra, moi drodzy. Czas na drugą osóbkę, a drugą osóbką jest Noxeide. No, zgłosiła się również po prezenciki, jako druga osoba z tych dwóch.
Więc dla niej też przygotowałem zestaw w jej kolorkach, chociaż tutaj trudniej coś dobrać, bo w sumie to ona ma dłużej konto ode mnie, w sensie dłużej ma konto Noxeide niż ja mam konto Emerion, także tutaj trudno ją przebić jakimiś unikatami, ale no mam nadzieję, że będzie się jej podobało, że będzie zadowolona. Zresztą zaraz zobaczycie, co dostanie. Także pora na odpalenie wyszukiwarki y, ludziów, ludziów osób znajomych w MovieStarPlanet dwa. No dobrze, jesteśmy już u Noxeide na profilu. Dla niej też spróbowałem, postarałem się zrobić coś w jej kolorach. Wiem, czego nie wysłałem. Dobra, to to wyślę jako ostatnie w takim wypadku, bo już i tak nie mam dzisiaj limitu prezentów, bo po pięć, po pięć sztuk itemów różnych dobranych do nich było. Ale to nie wszystko. Muszę sobie zapisać, żeby nie zapomnieć tego wysłać. Ale jeszcze coś dla nich mam. Jako że to są jedyne dwie osoby. E, także coś jeszcze dla nich mam, żeby skompletować te ich luczki, te, które tam mają. E, to po pierwsze. Po drugie jakieś takie drobnostki, no bo to jednak święta. E, no w sumie to się, no tak jak mówiłem zresztą wcześniej, nastawiłem się na więcej wysyłania prezentów, także jestem gotowy e, tutaj na wysłanie. W sumie to już zaplanowałem, żeby wysłać ich więcej. Anyway, o czym to ja? No tak, wysyłanie prezentów. Mamy Noxeidę, ona już dostała wiadomość na temat tego, że będę jej te prezenciki zaraz wysyłał, ale widzę, że nie jest aktywna. I teraz tak, dla Noxeide. Podobna sytuacja jak, jak dla Wiktorii. Spodenki z aktualnego, z aktualnego sklepiku świątecznego lecą do niej, tylko w jej kolorach. Tutaj jakby jest odwrócone, bo u Noxeide dominuje biały, a ten fioletowy jest do, jakby dopełniający. U Wiktorii jest na odwrót, u niej ten taki e, specyficzny róż jest tym głównym, biały dopełnia. Także to jest w, te, w ten sposób, w tę stronę. Także spodenki dla Noxeide, proszę bardzo, lecą. Następna sprawa to jest yy, Wiktoria dostała yy, skrzydełka, jako że Wiktoria się loguje, a Noxeide nie wiem, czy się loguje, a bynajmniej nie widziałem, żeby to miała, więc dostaje ode mnie Big Bow, jeden z kilku, który mam. Zresztą one są, z tego co mi wiadomo, unisex, więc ja mam tych parę, sporo tego mam. Widziałem, że się nie loguje, będzie miała w razie co ewentualnie drugą sztukę, jakby jej się udało piętnasty dzień wbić. E, także to dostanie ode mnie w ramach świąt również tą kokardę, bo wydaje mi się, że jest fajnym itemkiem, a z kolei skrzydła to tam jakieś ma, także jej niepotrzebne. E, także leci Wesołych Świąt jako, e, jako właśnie takie dopełnienie. Następna sprawa to jest coś, czego u niej wydaje mi się, że nie widziałem i sam w sumie się zastanawiam, którego logowania jest ten item, bo ja nie pamiętam. Nie mogę sobie przypomnieć. Mam nadzieję, że tego nie ma, a jak ma, to nie w tych kolorkach. Także Cozy Coquette, tak jakoś tak się to czyta? W kolorze białym dominującym jasno-fioletowym, w sensie pudrowo-fioletowym, jak zwał, tak zwał.
Dodatkowym leci do Noxeide, proszę bardzo. I jeszcze w ramach tej narzuty, jako że tutaj nic innego zbytnio nie pasowało, no to zostało mi Cute Nebula, bialutkie, bielutkie i jakoś to będzie ze sobą fajnie współgrać i kompletować. Mm, tylko, tylko teraz tak, no właśnie. Obydwie osóbki nie mają V I P-a, dlatego miałem ograniczone możliwości wymyślania im tych luczków. I dla Noxeide, dla dopełnienia, takie same włoski, tylko że w jej kolorach, jak poszły dla Wiktorii, z tą taką, nie wiem czy to jest, to chyba jest kokarda. E, kurczę, czyli jednak troszeczkę za ciemny ten fiolet. Mam nadzieję, że będzie jej pasował. Jednak, jednak miała ten jaś-, jaśniejszy odcień. Dobra, jakoś to będzie, mam nadzieję, że będzie zadowolona. Wesołych świąt, proszę bardzo. No i to jest to, moi drodzy. No dobra, moi drodzy, także to jest to, jeśli chodzi o takie unikatowe prezenty dla, dla dziewczyn. To jest wszystko, ale to jest wszystko, co było specjalnie dla nich <laughs> dobrane, bo to nie jest wszystko ogólnie. Jeszcze coś dla nich mam, zresztą zaraz zobaczycie. Jako że dzisiaj mam limit, to, to jestem w ciągu, to najpierw nagram, co tam, zresztą wy też najpierw zobaczycie, co tam od Emerii w ramach takiego mini, takiego dodatku dostaną. I na sam koniec jeszcze, żeby skompletować tego luczka, no to brakuje tam butów, więc jeszcze to im doślę, ale to już jutro, bo mam limit. <laughs> Także tak, jeszcze jakieś takie małe drobnostki, myślę, że będą zadowolone świątecznie, fajnie i, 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 może, i może następnym razem w świątecznym rozdaniu więcej osób będzie <laughs> chciało wziąć udział. Coś jeszcze powinienem powiedzieć? Chyba nie, chyba to tyle, moi drodzy. Chodzi o świąteczne rozdanie, w sensie, no jakby to, co powinienem mówić. Dobra, czas na prezenciki, y, drobnostki od Emerii. <laughs> Po prostu już gubię się w swoich słowach. Idziemy dalej. No dobra, moi drodzy. Od Emerii jeszcze jako taki mini dodateczek dostaną sobie coś smacznego, żeby pojeść, żeby, żeby nie umrzeć z głodu. Jakieś słodkości świąteczne, a mianowicie, jako że obie panie nie mają V I P-a aktualnie, to im kupię, nie wiem, może, może mają ten item, a może nie mają. Sobie będą miały ewentualnie na status. W sumie dwa itemki. No to tak, już wam pokazuję co. No dobra, no to smacznego wysyłamy. I teraz tak. Minty Taste to jest zwykły item dostępny na Central, na, na Central Plaza, ale myślę, że będzie fajnie pasował do drugiego itemka, takiej, takiej małej drobnostki, którą dostaną, a mianowicie, a mianowicie do Colossal Cane'a. Tej takiej dużej, co jest w klubie V I P. To ja to im wrzucam. Dla Wiktorii, proszę bardzo, i dla Noxeide. O, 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 proszę bardzo, smacznego. Gdzie to jest? Minty Taste. Proszę bardzo. Jeszcze drugie smacznego. O, Colossal Cane, proszę bardzo. Proszę bardzo. I, i, i I co? I pora, moi drodzy, na jeszcze prezencik od Emeriona ostatni. Taki jakby podsum-, no, kończący to rozdanie prezentów. Jakby ten, no, no w sumie to tak. <laughs> Także no, ale z tym muszę <laughs> poczekać do jutra. Także no co, no widzimy się po niesamowicie krótkim cięciu, moi drodzy. No dobra, moi drodzy. M S P przywróciło mi już limit prezentów, więc wyślemy ostatnie itemki do dziewczyn, do Wiktorii, do Noxejdy. Zaczniemy sobie od Wiktorii. Dobra. I wysyłamy. I teraz tak. Wesołych sobie zrobimy. Taki zwykły. I teraz tak, jak to było? To były buty. Teraz muszę je znaleźć tylko, które są damskie. Te są męskie, te są damskie. Mhm. Czy mam jeszcze jakieś inne warianty kolorystycznie? Nie, mam tylko całkowicie czarne. One nie będą pasować. Więc proszę bardzo. Buciki do zestawu zimowego, tak żeby pasowały. Dla Wiktorii proszę bardzo. I, i, i. Jeszcze, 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 jeszcze coś tutaj miałem. Tylko to już będzie takie właśnie jakby... O kurczę, nie, jednak nie wyślę, bo to jest dla V I P ów wszystko. Chyba że coś jeszcze znajdę innego, dajcie mi moment. No kurczę. Okazuje się, że nie wyślę jeszcze jednego itemka. Ale, ale mam pomysł na coś w zamian. Na razie wyślę jeszcze do Noxejde to, co, to, co miałem, czyli te buciki. O, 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 gdzie one są? Buty, buty, buty. Uwaga, uwaga. Białe całkowicie, proszę bardzo, Noxejde. I teraz tak, Noxejde Jolly Greeting ode mnie dostanie, Wiktoria również. O, bo to jeszcze trochę jest tego wyniku. O matko, ktoś, ktoś ma zajęty nick Wiktoria. Imagine. Ile by osób, ile osób by chciało dostać ten nick. <laughs> Okej. Jolly Greeting, proszę bardzo. I teraz, teraz mam pomysł, bo sobie jaja na czacie robili, że dostały ode mnie spam tak zwanych obsranych słuchawek, więc właśnie to zamierzam teraz zrobić. Idę do sklepu, kupię słuchaweczki, w, zaraz do was wrócę, żeby wysłać te słuchaweczki. I, <laughs> i co? I to będzie tyle, jeśli chodzi o rozdawanie prezentów. Dajcie mi je kupić i zaraz wysyłamy, obdarowujemy niesamowitymi prezentami. <laughs> No dobra, mam już te słuchaweczki, więc teraz tak, Wiktoria Kotek. O, proszę bardzo. Lecą słuchaweczki numer jeden. Proszę bardzo. Teraz jakiś taki... Dobra, o, to myślę, że będzie dobre. No, tak. Także to leci do Wiktorii, proszę bardzo. I do Noxejde jeszcze również para takich ślicznych, jakże zjawiskowych słuchaweczek. No i proszę bardzo, prezenty rozdane. <laughs> Myślę, że Myślę, że to będzie coś superowego i niesamowitego, zwłaszcza ten ostatni prezencik. Będą bardzo zadowolone. A ja wam, moi drodzy, bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało, zwłaszcza dziewczynom, które dostaną te prezenty. Mam nadzieję, że zachęci was to do wzięcia udziału ewentualnie w następnym roku. Chociaż im więcej osób, tym, tym troszkę gorsze będą te prezenty, ale postaram się coś fajnego uzbierać na ten, na ten, na ten, na, na ten magiczny, magiczny świąteczny czas. Przez cały rok może mi się uda jakichś unikatów nazbierać, żeby coś fajnego wam powysyłać. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję wam za obejrzenie. Dziękuję tutaj w ogóle za to, że jesteście. No i co ja wam mogę jeszcze życzyć? Wesołych świąt, moi drodzy. Merry Christmas <laughs> and Happy New Year. Do następnego. Cześć.